Co też mnie martwi w tym trailerze, to jest, to jest to, że jak sobie poskipujemy trochę, mamy Captured on P S five i pierwsze, co widzimy z takich rzeczy Captured on P S five, to jest piętnaście F P S-ów. Tutaj definitywnie jest też piętnaście F P S-ów, jeszcze ze spadkami. To, to jest, no, jest różnie. Poza tym, znając, znając twórców yy, FNAFa V R, ta gra będzie, ta gra będzie dopieszczona. Oni ją ogarną. Uf, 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 lagi. Uuu, lagi. Halo, proszę się ogarnąć. Unreal Engine, halo, halo, nierealny silnik. Nierealne to ja mam na razie lagi. Kurwa, ogarnijcie swoją grę, ja pierdolę. Proszę cię, nie... Co to kurwa jest za gra?
To get him out.
I, please take this map.